No, witam, witajcie w pierwszym odcinku z Star Wars Galaxy of Heroes. Znaczy w sumie nawet nie pierwszym, zerowym. Ponieważ w tym odcinku bardziej będzie pokazywanie, co mam na swoim koncie, niż jakiekolwiek granie. Gdyż myślę, wydaje, że będą powstawały tylko dwa typy odcinków. Pierwszy to będzie z Grand Areny, która jak widzicie już się zaczęła, tylko tak naprawdę jest tylko ustawianie na razie tych składów obronnych. Tak to jak będzie każdy atak, myślę, że będę wam pokazywał. Oraz wydaje mi się, że co miesiąc będziemy mogli zrobić taką małą kontrolę, co udało mi się uzbierać, a co jeszcze pozostało mi do zebrania. Tak to tylko ten zerowy, żeby, nie wiem, też trochę chcę traktować te filmiki jako zapisywanie sobie trochę progresu, jaki robię w grze. Myślę, że zawsze fajnie można po czasie do takich rzeczy wrócić. No dobra, to może zaczniemy. To najpierw co mam na koncie? Moje konto jest zboostowane Lightspeed bundlami. Dokładnie, no, prawie wszystkimi, jakimi się da. Wszystkie na rebelię, nie rebelię, Ruch Oporu i First Order. Najwyższy porządek to był? Chyba tak. Więc jak widzicie, nawet udało mi się zebrać Supreme Leadera Kylo Rena. Jeśli chodzi o niego, jest on praktycznie skończony, bo tutaj tylko wbiję mu relik 8 oraz została mi jedna zeta na Furious Onslaught. Teoretycznie mógłbym na Brutal Assaulcie jeszcze dać, ale trochę mi szkoda, ponieważ potrzebuję tych Z do innych teamów. Z takich lepszych teamów, jakie mam zrobione, mam zrobionego Imperatora z Vaderem, którego używam wraz z Marą Jade, Thrawnem i nie Huxem, tylko gdzie on jest? Tarkinem. On daje więcej debuffów, które potem może użyć Vader do zone-shotowania kogoś. Mam też team Fina. Jak widzicie, Zorii do niego jest robiona, aczkolwiek więcej na temat tego, co w farmie będzie w odcinku, który zrobię po prostu na początku kwietnia. Mam też Geonosian, których aktualnie na złote robię, ale to tam nieistotne. I z grubsza to tyle. Tak naprawdę w moim koncie największym jest ten Kylo Ren, którego zbierałem troszeczkę. Tak naprawdę na nim się skupiłem, przez co może nie mieć jakichś podstawowych teamów, aczkolwiek na przykład mam Imperial Troopery oraz Commander Luke'a Skywalkera. Ze statków, które głównie mnie jarają, mam... O, w ogóle to mogę już anulować, bo już mam zrobionego. Mam... Może najpierw zejdę do Capital Shipów. Mam Finalizera, którego mam tak ulepszonego. No aktualnie będę chciał ulepszyć sobie tak naprawdę To, bo to będzie bardzo dobre do samej floty. Mam Chimerę i Radusa. Radus jest w ogóle niezrobiony. Zajmę się nim po ukończeniu Finalizera oraz jak już zdobędę statek Zorii Bliss, który jest no bardzo dobry z tą... O, to mój Facebook. <laughs> Głośno będziecie trochę go słyszeć. Który jest no po prostu dobry z całym ruchem oporu kontra na Malevolence. Tak samo negocjatora też już powoli zbieram. To z grubsza tyle. Jeżeli chodzi jeszcze na temat konta samego i progresu na Supreme Leadera Kylo Rena, no tak naprawdę samej ult. Mam na razie dwa, zaraz będę mógł mieć trzeci. A co do przyszłych planów, takich ogólnie mogę tylko zarysować. Mam tutaj w miarę rozpisane te teamy, które planuję zrobić. Zaczynam się bawić z Ewokami. Chciałbym C-3PO, który byłby dobry do teamu Commander Luke'a Skywalkera. Mam ten team tutaj? Nie, nie mam. Jak będzie już podwójnie dropiony Kapitan Rex, przepraszam. O. Jak już będzie podwójnie dropiony Kapitan Rex, albo będzie promo na 4 maja, dofarmię sobie go i go zreliktuję. Mimo wszystko na razie team, który planuję, to jest właśnie Geonozjanie. Na złoto wszystko, jego, ewentualnie go na relikt. Potem zacznę robić ten team. Dlatego zaczynam już trochę już farmię Anakina. Prawdopodobnie wtedy zajmę się tym teamem. No i oczywiście jak sfarmię Zori, no to dokończę tu Zori, tu może wymienię Poe Damerona na Rose Tico, ale to już jest inny temat. Inny temat na takie zastanowienie się, co jest lepsze. Może tego bez Karmanu. No generalnie dużo mam do zrobienia. Oczywiście zasobów brak. Najważniejsze, że mam armorerkę do Kylo Rena, więc na przykład teraz na Grand Arena 3v3 może będzie, tak naprawdę będę miał cały czas jeden team dostępny. Ale o tym myślę, że pogadamy sobie przy okazji samej już Grand Areny. Na razie nie będę się rozwodzić co, gdzie i jak. Także no, ja sobie na razie to taki krótki pierwszy odcinek. Trochę na zapisanie, co mam, a co nie, a co jeszcze będę zdobywał. No i co? Widzimy się, myślę, na najbliższej Grand Arenie, która odbędzie się jutro. Wydaje mi się, że jutro po prostu zaczniemy. Już ją od razu rozegramy. Właśnie, jeszcze a propos live stream, myślałem, żeby sobie na przykład zrobić streama dla znajomych z Grand Areny.
Ale to takie, wiecie, to mało tak naprawdę jest grania w tej Grand Arenie. Głównie ze względu na to, że jestem dopiero w Bronzium 4. Aczkolwiek jak jeszcze jest 3v3, to jeszcze jestem, myślę, w miarę w stanie coś wyciągnąć, bo walk będzie aż 4, 8. No gorzej z wiadomo 5v5. Całą defensywę pokażę wam w jutrzejszym odcinku. Ale w sumie, żeby tak nie zostawić was z 6-minutowym odcinkiem, możemy sobie zagrać Conquesta, bo mam i w ogóle może pokażę wam progres conquestowy. No, mogę to zrobić, bo tak naprawdę szkoda wrzucać taki krótki odcinek, kiedy no tu rzeczy są do zrobienia. Tu jeszcze nie zrobię. Jeśli chodzi o samego Conquesta, idzie mi całkiem w porządku, jednak tak naprawdę przejście mi nie daje tak naprawdę nic, bo harda można mieć dopiero od 4 milionów GP, ja mam 3 miliony i 170 tysięcy? Tak, dobrze pamiętam. Z czego połowa to jest w statkach, tak ciekawostka. Więc myślę, że po prostu tak naprawdę planuję sfarmić tą skrzyneczkę. No tutaj są już konkretne nagrody. 4 zety mnie strasznie cieszą. To mnie strasznie cieszy. Te części. Te części też mnie strasznie cieszą. No generalnie jest super. No to już tak mniej. No 10 fragmentów Bane'a, nie oszukujmy się, fortuny z tego nie będę miał i Bane'a prędko nie odblokuję. No i jeszcze te części są bardzo super, bo może Kylo Rena, ale jeszcze te mody sobie ulepszymy. No ale dobra, zagramy sobie. Aktualnie zostałem zatrzymany przez bardzo głupi team. Team Mandalorian. Spróbujemy zagrać taką drużyną. Zobaczymy, czy się uda. Wcześniej próbowałem go pokonywać, jak Kylo Ren miał 50%. Zobaczymy. Zastanawiam się, kurde, kogo najpierw walnąć. I wydaje mi się, że jego by wypadało palnąć, a potem Sabine. O proszę. O panie! Przejazd będzie. Bo Sabine po prostu rzuca stagger, czyli że tracę turn meter, ale... Okej, czyli powinno się raczej udać, bo Sabine... O, nie padło od tego ataku. Ale to kontra było. No właśnie, oni się zaczną leczyć. Okej, Sabine użyła innej umiejętności. Wydaje mi się, że raczej na spokojnie ją tym pokonamy. O, wow.
O, słuchajcie, poszło zadziwiająco dobrze. Aktualny plan na ten conquest mam taki, żeby zrobić parę fitsów i dobić, mówię, ten złoty, tak naprawdę tylko Kylo Renem już przechodzę te poziomy, aczkolwiek mam gdzieś z boku napisane, co sobie mi się już udawało pokonywać. Więc tak, tu na pewno poleci Kylo. Mando Bounty Hunter. Mandalorianowych jeszcze nie pokonywałem, możemy spróbować, może się uda. Palpatinem generalnie próbowałem. O, w sumie tego beska, tą armorerkę mogłem już ściągnąć. No cóż. No, ogólnie nie spodziewajcie się takich, że będę pokazywał wam, jak robię Conquesta, bo jakoś ja go tak sobie, wiecie, od czasu do czasu farmię też tego bardziej na bieżąco niż... Czy ja chcę tobie dawać turę? Nie, ale na pewno zrobię tak. Chciałbym tu strzelić w ciebie stunem. Albo w ciebie stunem? Tak, w ciebie. Zdjąć te buffy wszystkie. Ojej. No dobra, najważniejsze, że on, no, traciłem tak naprawdę gwiazdkę, muszę ją wyrzucić z tego teamu, bo to nie ma znaczenia. Ona akurat. O, widzicie, on są, no, Kylo Ren Unmask sobie śmieje się z tego, co on się więcej, ile on się leczy? 46 tysięcy. Ja pierniczę. Dobra, tu zdejmiemy, zrobiłem, wiem, że oni mnie nie mogli autoatakować, znaczy autoatakować, zaatakować, ale chciałem bardziej buffy zdjąć. Okej, no to już robimy spokojny przejazd. O, niepotrzebnie tą armorerkę. O, tu. A może jeszcze pokażę na akurat jeszcze mody Kylo Rena, bo akurat z nich jestem dumny, bo trochę ich długo zdobywałem. Ech, tylko te dwie gwiazdki to akurat słabo. Akurat w momencie, kiedy liczą się dla mnie każde gwiazdki. Maula myślę pokonam jutro. I tutaj wrzucę ciebie. Akurat jego mody mam całkiem fajne. Jak widzicie, 30 tysięcy health'a dodatkowego, więc to 20 tysięcy, 53 protection, 540 speedu i 10 tysięcy obrażeń. Tak naprawdę o 500 zwiększa się o każdy relikt, więc jestem naprawdę bardzo blisko osiągnięcia tego idealnego 12 tysięcy obrażeń. Ale tak naprawdę Kylo Ren nie potrzebuje aż tak tych obrażeń, bo sobie je zdobywa sam, więc no, ale i tak jestem zadowolony, już tak naprawdę nie muszę nic w niego inwestować. Jak już będę miał naprawdę, nie wiem, zasoby, to może wtedy zainwestuję w niego.
Nie cierpię. Lubię grać teamem Geonosian. Nie cierpię walczyć na team Geonosian. Jezus, jakiego nienawidzę. Ile to gówno turn meteru dostaję, to już nie chcę, szkoda mi szczępić łyja. Dobra, lecimy. No, przydałoby się tego pozbyć. Co to jeszcze raz robiło? A. No się też dobrze zrobi przejazd. Dobrze, udało się. Zobaczymy, czy Palpatine pokona Mando, bo ogólnie wszystkich Bounty Hunterów dotychczasowych, jakie miałem na tym czwartym sektorze, pokonywał. Więc zobaczymy, czy teraz też się uda. Embo Mando. No generalnie ciężki team, no zobaczymy. Ja do niego używam... Nie ciebie. Gdzie ona jest? Ciebie i ciebie. Takiego połączenia. Oby nie mieli... Oby ten... Greef Karga nie rzucił tych kontr Retribution na wszystkich, bo wtedy Mara Jade dostanie niezłe bęcki. Okej, dostanie tak czy siak. <laughs> Ale spokojnie, to na początku można dostać takie obrażenia. Grunt, żeby on nie miał... Okej. To wystarczy już. Oni teraz dostają tyle turn meteru, że... Oj, może nie wystarczyć. Te kontry mnie bolą strasznie. No słuchajcie. Nie pykło, może lepiej ten, no niestety te przeciwnicy mają tak duży speed na tych walkach, że idzie się pochlastać. Dobra, mi się wydaje, że pójdziemy w tych Geonosian, bo to aż się zawsze tę walkę Kylo Rena robię z przyjemnością, bo on ich anihiluje. Ja mogę sobie <laughs> w spokoju popatrzeć, jak Kylo wszystkich rozwala. Myślę, że nie no, chociaż nie, zostały ile? Dwie walki. I mam tyle energii tylko. O, patrzcie, już Kylo ma za mały speed przez to, że ta stamina ma 50%. No ale to. Tak naprawdę jedno AOE Kylo i.
Pięknie, idealnie. Dawaj, haksior. Kurde, jeszcze przetrwali. O, się popalili. Dobrze. Pięknie. O, tu nie musiałem raczej tłumaczyć. Ta walka szybko poszła, nie musiałem tłumaczyć. Lecimy dalej. Ile energii mi zostało? No idealnie na jedną walkę i będę już przed Maulem, którego raczej będę chciał pokonać. Raczej będę chciał znowu Kylo Renem pokonać. To pójdziemy w tę walkę. Ale to myślę, że za 2 dni, kiedy troszeczkę mi się Kylo zregeneruje. Szkoda marnować energię. O, idealnie odcinek chyba wyjdzie, to 20 minut, także spoko. Malak. Myślę, że weźmiemy Malakowi Mastery. A tutaj szybko Malaka. O, buff Immunity, serio? Nawet nie zadziałał. Stun? Pięknie. O, tu mogę strzelić tak, bo raczej cię już spali ta... No i została już tylko formalność, pokonanie Malaka, który no się dużo leczy, więc to jest ten problem. Musiałbym na niego jakiś healing immunity dać, ale niestety nie mam Tenacity, ale to nie wypali.
Jak widzicie, mogę tak w kółko go nawalać i nic. On się znowu uleczy. Bo jest początek jego tury. To może go wykończyć. Ach, jeszcze. No, już trzeba uważać, bo on bardziej, bardzo, bardzo, bardzo dużo bić. Tym wyssaniem, co widzieliście. Come on. Jeszcze zgarniamy z niego obrażenia. O, i Kylo to może skończyć teraz. Pięknie. No bez Kylo ciężko byłoby to przejść. Dobrze, to by było na tyle. Taki trochę mały conquestik, żeby ktoś, <laughs> kto mu się będzie akurat chciało to oglądać, mógł sobie zobaczyć, a nie tylko to samo konto. O, fajne rzeczy w sumie. To by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro na Grand Arenie. A ja lecę <laughs> nagrywać inne odcinki z innych gierek. Na razie, cześć.